Idzie, poszedł, założył bluzę. Ej, ale przecież...
Co?
A w tej bluzie Marcel nie chodzi?
To jest moja.
No ja wiem, ale ty w niej chodzisz chyba, tak?
No właśnie.
No i?
Trzymaj.
No moja to jest bluza.
W ogóle miałeś być pod żabką.
Nie. Nie, umówiliśmy się tak.
Tak. Nie, pod żabką.
Tutaj. Tutaj. My jesteśmy...
Robimy pranka, że miał być pod żabką, no.
Dobra, sorry. Dzisiaj idziemy, jest ciepło, ma być upalnie, ale ostatnio też miało być ciepło i Miłosz zmarzł na plaży. Także dzisiaj założył dlatego bluzę. Wszedłem po kawę do baru, witam cię w nowym pięknym dniu, który kiedyś był mega oblegany. Teraz mam wrażenie, że nie wiem, mało osób je, chociaż jest 13 godzina, teoretycznie pora obiadowa, a jakby spodziewałem się, że po prostu będę stał bardzo dużo, bardzo długo w kolejce po prostu po kawę. A nie było tak źle. No i u nas wieje. Zimno, ludzie wychodzą, zaczynają wychodzić z plaży. Zimno?
Nawet nie gadaj.
Mam nie gadać? Naprawdę tak jest zimno?
Aż tak.
Ale czuć, ale w ogóle czuć takie arktyczne to powietrze, no nie? Zimne jest.
Zakopane 26 stopni, Gdańsk 19 stopni, Wrocław 32, Uniejów 31, Łódź 30, Piotrków 29, Warszawa 32, Kraków 31. Pięknie.
<laughs> U nas najzimniej, najchłodniej. Dobra, ja będę sobie biegł stamtąd. Przytrzymaj, tak nagramy takiego jakiegoś krótkiego filmika. TikToka. O, jestem za blisko teraz. No chcę cię zostawić, bo będę biegł bez tego. Czekaj, tutaj na... Dobra, najpierw będzie jedno ujęcie, jak ja biegnę. Chciałem jeszcze, żeby było widać, że... Dobra, ja będę krzyczał, siku mi się chce. Przebiegnę dalej, koło ciebie. Siku mi się chce. Przepraszam cię. Sorry. I zobacz, trzeba nagrywać takie przy ludziach, ludzie dookoła się patrzą na ciebie. Myślą, wariat, no nie?
Proszę.
No Miłosz powrócił do kostki układania. Ostatnio miał chyba 33 sekundy. <laughs> Marcel ma do wyrzucenia buty swoje, Jordany, już są ścierane. W nich dobrze się chodziło, ale co one są w środku? Ale co się w nich stało? Sorry, że tak nagrywamy w śmietniku, <laughs> A, i tutaj popękało.
No.
Wróciliśmy i
Weź no łyżkę.
teraz wróciliśmy, od razu pogoda się zmieniła, deszczowo. Jak? Co tak zmokłeś, co?
Zobacz łyżkę. Łyżkę weź.
Mhm.
I przymierzamy, robimy tak, porządki w butach, czyli,
A rozmiar? 40.
To na pewno nie wejdzie.
o, to jest ładowarka, czyli buty te idą jakieś zimowe albo te, które nie używam, do tutaj gdzieś na górę.
Ale przymierz łyżkę weź. Bo nie rozsznurowałeś dobrze.
A te są Miłosza, tak?
Tego weź. Tak.
To były Miłosza?
Tak.
O, one są leciutkie. Ale to co, mogą być za małe?
Mhm.
Nie, nie żartuj. A ty w nich nie chodziłeś w ogóle nawet.
Nie, no jemu teraz tak noga przecież skoczyła.
Bo nie.
Tak to miał taką jak moja. Nie wejdą?
Co, nie wejdą ci?
Nie. Te czasami na mnie 41 są za małe.
No. Tylko że to jest 40. To by tak noga teraz urosła? Tak szybko?
Nie wiem.
Ale trzeba rozsznurować, Marcyś. No, masz zasznurowane.
Wcisnąłem mu tego buta. Poczekaj! Poczekaj, no weź no pokaż mamie.
No.
I weź teraz do góry palca. Gdzie jest palec?
No tu masz palca.
Nie, no jeszcze.
No to co mówisz, że za małe?
No bo tu jest palec mój.
No i?
Gdzie?
Tu.
Ale weź no te dziurawe skarpetki wyrzuć.
Nie, tutaj. Nie podnieś go do góry. No jeszcze pół centymetra jest teoretycznie.
A tutaj.
Robimy porządki. No niestety, te buty nie będą dla Marcela dobre. Może będę chciał sprzedać, spróbujemy. Ale najlepsze to jest to, że Kasia nie może patrzeć na to, że tutaj jest szczelina, bo buty po prostu się nie mieszczą i troszeczkę podnoszą to wieczko. Zarejestrowałem, pierwszy raz się zarejestrowałem w Vinted, czyli gdzieś tutaj się sprzedaje ubrania. Nie wiem, co to jest, z ciekawości zobaczę. Jeżeli masz jakieś doświadczenie, to możesz mi napisać. Ubrania chyba używane tutaj się w większości sprzedaje.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje, żyje nam. A kto?
A kto?
Dziś.
To mama ci przygotowała.
Mogę kroić?
Poczekaj, Marcelku, talerzyki. Jak ci podoba focia na torciku?
No, mega fajne.
Co?
<laughs> Właśnie. Poczekaj, bo ja też może jakoś zrobię. Mogę sobie z tobą zrobić zdjęcie?
No.
Robimy tak. Miłosz zaraz wychodzi. To już ma chłopak 16 lat. Ale za chwileczkę znika.
Marcelku, widelczyk.
Już idzie z kolegami. I wraca wieczorem.
A, Marcyś, wstaw ekspres na kawę.
A Marcel jeszcze szykuje książki do oddania.
No, jutro mam.
Jutro oddajecie. A to jest kara jakaś, jak nie oddasz wszystkich, jak zgubisz? Jak to jest, płacisz wtedy za książkę?
No, płacisz za książkę, no.
Ej, czekaj, bo tam się myszka mi ładuje. Wiesz co, ja ją odłączę. Może. Jeszcze to co?
Mówisz, że na Dzień Ojca nic nie chcesz?
Tak, nie chcę, żebyście nic kupowali. Jak się czujesz z tym, że nie musisz spać w jednym pokoju z Miłoszem?
Nareszcie.
Tak! I on!
Zbawiciel. No ja!
Ale ja mam bekę niezłą z tego.
Dlaczego?
Chłop mówi, że ten... Chłop mówi, że... Ty mówisz mu, że jak to jest niespędzone w pokoju, że to jest niebulga. No przecież ja...
No.
Przecież on mi się ciągle bił na moją połowę.
No ale dobra, no ale dla niego to też była ulga, dla ciebie też. Dobra, powiedz ostatni rok. Ja uważam, że to jest rok wielkich zmian.
No jest rok zmian.
Tak?
No.
Też tak uważasz? Według mnie jest to największa zmiana, jeżeli chodzi o cały rok, od czerwca do czerwca.
No rok zmian po prostu. No ogólnie o wszystko.
To jest o wszystko, tak.
No dosłownie, nawet sylwetka też. Już nawet nie chodzi o to. No po prostu hulajnoga, no wszystko.
Zachowanie, sylwetka, wszystko.
No tak. No ale w tym roku właśnie tak sobie postanowiłem, że będę...
Cały rok.
No, to się zmieni dużo.
Nawet to, że <laughs> ja dzisiaj mówiłem mamie, że nawet już teraz, jak ciebie nagrywam, to już tak się nie wiesz, nie denerwujesz.
No. No, moje postanowienie nowe.
<laughs> Nie wiem, czy to jest postanowienie, czy ja myślę, że to jest po prostu, że to są te zmiany, wiesz, o co chodzi, że potrzebowałeś tego.
A co? Czego?
No, że przychodzi, że wiesz, jest taki okres po prostu. Ja, wiesz, gdzieś tam starałem się nie naciskać czy coś, bo...
Dobra, tato, skończ już, marudzić po prostu.
Nie, ale właśnie staram się
<laughs> Dzięki.
Ja tu spać chcę.
staram się po prostu teraz no tak się nie denerwować, tak się będę starać.
Dobra, wyłaź z mojego pokoju.
No i zmieniasz się, każdy wiek ma, wiesz,
Jak mi to wyjdzie? Jak mi to wyjdzie?
Nie!
czym się...
No.
Wyłaź z mojego pokoju.
<laughs> Ten jaki zadowolony.
Nawet
Wszystkiego najlepszego. Można Miłoszowi też składać w komentarzach życzenia. Dzięki za oglądanie. Cześć.